Mało kto w ogóle o tym wie. To już Państwo będziecie wiedzieli. Mianowicie jest grupa kobiet na Zanzibarze, która, bym powiedziała, rządzi wyspą. Lokalnych kobiet. Ja poznałam jedną z nich. To była żona dyplomaty. Ona była hinduską, ona nie żyje już, ta pani, ale jej mąż był Zanzibarczykiem, Afrykańczykiem. Do niej się chodziło na herbatę załatwiać sprawy w Matembłe. Jak trzeba było kawałek ziemi, albo obniżyć czynsz u kogoś, albo coś, to się po prostu do niej szło. I ona to załatwiała. Za nią zawsze w trakcie tej herbatki stał jej prawnik. I ona tam tylko głową. I dowiedziałam się od moich koleżanek, które prowadzą Emerson Hurumzi. To jest jeden z dwóch przepięknych hoteli zorganizowanych w arabskich kamienicach przez nieżyjącego już Emersona Skina, który był artystą, był, był gejem, co też jest dużą opowieścią o tym, jak na Zanzibarze, w kraju i we wschodniej Afryce, w której jest niedozwolone, nagle jest królestwo zupełnie inne. I Emerson stworzył te hotele. Po jego śmierci tymi hotelami dowodzą kobiety, Szwedki. Jedna z nich żyje na Zanzibarze czterdzieści lat. Ona jako młoda kobieta przyjechała do, na Zanzibar z siostrą i chciały gdzieś, wiesz, wydzierżawić kawałek ziemi, miały trudności. Komuś o tym powiedziały w mieście i ktoś powiedział, przyjdź pod te drzwi w niedzielę o trzynastej. I ona przyszła. I weszła do, przez jedne drzwi, jak ona mi opowiadała, się wchodziło. Była sofa, na sofie takie łóżko zanzibarskie, pół, leż, pół leżała sobie pani, która posadziła jej i powiedziała, w czym, o co chodzi dziewczyny, o co, w czym tutaj, o co chodzi. Więc one mówią, że tu by chciały w Nungwi kawałek ziemi, ale że to jest opór i ona tak, porozmawiam z mężem. I one wyszły przez drugie drzwi i kolejna osoba weszła. Jest grono kobiet, które spotykają się, rozmawiają i załatwiają sprawy ze swoimi mężami.